Masz setki znajomych na Instagramie, dziesiątki serduszek pod zdjęciem, a mimo to czujesz się samotny? Nie jesteś sam. To nie twoja wina. Nasz mózg nie radzi sobie z nowoczesnym światem. Przez tysiące lat ludzie żyli w małych grupach, rozmawiali twarzą w twarz, dzielili się radościami i lękami. Dziś zamieniliśmy głębokość na ilość, rozmowy na wiadomości, bliskość na obserwowanie. Mózg nie dostaje tego, czego naprawdę potrzebuje. Poczucia więzi, a nie tylko liczby kontaktów. Samotność nie oznacza braku ludzi, lecz brak prawdziwego połączenia. Im bardziej się oddzielamy, tym trudniej wrócić do bliskości, bo mózg traktuje samotność jak normę. Ale można to przełamać jedną prawdziwą rozmową, jednym gestem, odwagą do bycia autentycznym. Obserwuj po więcej takich filmów i napisz w komentarzu, o czym ma być kolejny.